Strawberry trzy Gib Sea pięćdziesiąt jeden. Na tym teraz będziemy pływali. A jacht, który ma, jest dwa tysiące piąty rok, rok produkcji, czyli jak na warunki czarterowe nie jest bardzo młody, ale za to ma pięć kabin i jest dość tani w czarterze. Zobaczmy sobie, jak on wygląda w środku, bo jest dość ciekawy, jeśli chodzi o zabudowę wnętrza. Jest to z pięciokabinowych jachtów jeden z najtańszych, jakie znam w czarterze w Chorwacji. Troszkę bałaganu, przepraszam, ale szybko wchodziłem. Ściszymy radyjko. Ściszymy radio. A, tak. Stanowisko skiperskie, tak, bałagan, wiem, jeszcze się nie rozpakowałem, ale chciałem, zanim przyjdzie załoga, jak najszybciej wszystko nakręcić. Kabiny rufowe tak wyglądają. Toaleta. Kabina rufowa ma toaletę. Czy kabina każda właściwie nie może toaletę rufowa. Tu jest prysznic. Żeby można sobie się, można się było wykąpać. Tutaj zbierana woda jest poprzez pompkę. Teraz jest wyłączona. Duży stół, bardzo duży stół. Duża messa. Druga kabina rufowa. Z tyłu jest, e, zwróćcie uwagę, okienko, które z, tu z górnym okienkiem i bocznym, zasłoniętym w tej chwili, daje dość dobrą wentylację. Trzeba przyznać, że e, łóżko jest bardzo szerokie. Kuchnia standardowa. Tak to wygląda. I teraz popatrzmy sobie na kabiny. Prawa kabina, która ma własną toaletę, również z prysznicem. Tak.
Łóżko też uważam bardzo fajne, wszystkim dość bardzo wysoka kabina. Bardzo wysoka kabina. Tu mamy o, duży, duży, duży luk, który powoduje, że mamy fajną wentylację. I tutaj mamy kabinkę, która jest na lewej burcie i za nią jest też duże łóżko i też wysoko. Duże łóżko i wysoko. I za nią jest toaleta i, i wejście do kabiny dziobowej przez toaletę. Natomiast ciekawostką jest to, że tu jest osobna jeszcze toaleta dla kabiny dziobowej tylko i wyłącznie. Jeżeli ktoś lubi wychodzić dziobem i wchodzić, to można powiedzieć, że jest to taka trochę kabina skiperska z toaletą. Ale równie dobrze można przechodzić tędy. Tu jest, zobaczcie, dlaczego mówię skiperska, dlatego że, że jest tu tym włazem wyjście i wejście na zewnątrz. Można wychodzić tędy poprzez tą kabinę przechodnią, albo wchodzić, wychodzić włazem dziobowym. Oknem dziobowym, lukiem dziobowym. Jak kto chce, niech nazywa. Nie jesteśmy ortodoksami, jeżeli chodzi o nazwy. Ciekawy układ, prawda? Dość duże szafki na rzeczy. Jak to w standardzie Angeliny. Mamy tutaj też kamizelki. Pasy. O! I tak to wygląda. A skipper oczywiście będzie spał w meście. W sumie może spać tutaj dwanaście osób. Stół się składa na dół. Jest naprawdę olbrzymi. Tu powiem szczerze, że chyba jest jedno z bardziej wygodnych łóżek na, na tym jachcie. Napiszcie, co sądzicie o, o tym jachcie. Jestem bardzo ciekaw waszej oceny. Może ktoś pływa na tym jachcie, może powie coś, dopisze coś więcej w komentarzach. Będę bardzo wdzięczny.